Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take a chance for a man. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take your part. I get up, I get down, all my world turns around. Who was right, who was wrong, I don't know. I've got pain in my heart, got a love in my soul. Easy come, but I think easy go. I need you so. All the time, I move too slow. Sherry, Sherry lady.
No. Nagrywa się, nagrywa. Witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj siejemy nawozy na łąki. Wszystkie łąki mam w planie nawieść. Dzisiaj. Na raz sobie mam 5 metrów. 5 metrów saletrzaku. Ktoś spyta, co to jest? Saletrzak z Węgier. Tak powiedzieli na... No, jak kupowaliśmy ten nawóz. Niczym się nie różnił od naszego polskiego. Od naszego polskiego saletrzaku. Skład taki sam.
Tak granola wygląda. No. Do tego mam jeszcze tam stali magnezję kainit 250 kg. No. To dzisiaj będę siał. Najpierw jadę z saletrzakiem. Potem jeszcze z właśnie tym, z tą magnezją. No. Wjeżdżamy na pierwszą łąkę. A przy tych obrotach ogólnie w 60 no to ciężko będzie trochę pogadać. Cokolwiek. O ile w 35-12 jeszcze coś tam idzie, no to tu nie da się. Całe ogrodzenie.
Ale jakieś kilka swoich zmian chyba wprowadzę. Na przykład kółko do tej bramy. Niby głupia rzecz, a przydałoby się. Tu na rogu. No. Tu mam drogę wyjeżdżoną. Tam w tamtym końcu mam łąkę. Tutaj to ktoś inny właśnie, ktoś kosi. Drzwi sobie otworzę, bo ciepło dzisiaj. 19 stopni, także... A jeszcze tu przez szyby to grzeje. Ja jadę tu, potem jadę na tamtą łąkę. Czekam, najpierw, jechałbym najpierw na tamtą, ale tam też się wyboję. I chcę, żeby mi trochę tego nawozu zleciało, zanim tam pojadę, bo trochę podnosi przód, nie ukrywam. Dużo tu było?
O, niewiele co. Nie no, leży tego. W miarę. Żebym przejechał. Tu jeszcze leży. Przejadę. Tu ogólnie jest węziej po tej stronie, tam jest szerzej. I przejadę w sumie tam, zobaczę, czy tam leży w każdym miejscu. Tu rzucimy <clears throat> jedną stroną. To zamkniemy na zero. No i tu jest te 8 arów. Zobaczymy, jak to ubywa teraz, bo zmieniłem. Wcześniej miałem na tej skali, co tutaj jest, miałem na trójce. Teraz zmieniłem na czwórkę. Teoretycznie powinno mi się 300 na hektar. Ale wiadomo, no szybciej jeżdżę, to pokazuję przy 8. No i też wiadomo, to jest tylko strumyk, tak? O, tutaj mam skończone. Zostało mi tam może ile? Ze 100 kilo.
Jadę na jeszcze jedną łąkę. Ostatnio 30 arów i tam to raczej rozsieję, bo... Witam was kolejnego dnia. Jedziemy siać dalej na łąki. Tym razem sól, znaczy sól, magnezję, kainit, tak to wygląda. Wczoraj skończyłem siać saletrzak. Już pod koniec ja nie nagrywałem, bo mi GoPro padło. Ale skończyłem siać, więc zostaje mi tylko właśnie magnezja do rozsiania.